Gdy anioł przemówił do niewiast, one pośpiesznie oddaliły się od grobu z bojaźnią i wielką radością i pobiegły oznajmić to jego uczniom. A oto Jezus stanął przed nimi, mówiąc: witajcie. One podeszły do niego, objęły go za nogi i oddały mu pokłon, a Jezus rzekł do nich: nie bójcie się, idźcie i oznajmijcie moim braciom, niech udadzą się do Galilei, tam mnie zobaczą. Gdy one były w drodze, niektórzy ze straży przyszli do miasta i powiadomili arcykapłanów o wszystkim, co zaszło. Ci zebrali się ze starszymi, a po naradzie dali żołnierzom sporo pieniędzy i rzekli: rozpowiadajcie tak. Jego uczniowie przyszli w nocy i wykradli go, gdy spaliśmy. A gdyby to doszło do uszu namiestnika, my z nim pomówimy i wybawimy was z kłopotu. Ci więc wzięli pieniądze i uczynili, jak ich pouczono, i tak rozniosła się ta pogłoska między Żydami i trwa aż do dnia dzisiejszego. Oto słowo Pańskie. Kobiety, które usłyszały dobrą nowinę najpierw od aniołów, wracają, biegną do uczniów, by im to oznajmić. Po drodze spotykają zmartwychwstałego, który mówi do nich tak: nie bójcie się, idźcie i oznajmijcie moim braciom, niech udadzą się do Galilei, tam mnie zobaczą. Powiedzcie moim braciom, by zawrócili do Galilei, bo oni są gdzie indziej teraz, oni są w Judei. Zawróćcie do Galilei. Wróćcie gdzieś. Wróćcie do Galilei. Galilea w ogóle, kochani, w Ewangeliach, w przekazach ewangelistów nie jest tylko miejscem geograficznym, nie jest tylko lokalizacją jakąś konkretną na mapie świata czy Palestyny. Galilea, w ogóle zasadniczo wiele takich miejsc jest, ma znaczenie teologiczne, duchowe. Galilea to jest miejsce, gdzie dla uczniów wszystko się zaczęło. To jest miejsce, gdzie oni zasadniczo mieli pierwsze spotkanie z Jezusem Chrystusem i to spotkanie było dla nich przenikające, przemieniające tak bardzo, że wszystko zostawili i poszli za Nim. W Galilei też rozpalał się ich entuzjazm. Tam były pierwsze cuda, pierwsze kazania Pana Jezusa. Tam było takie rozpalenie ich serc.
To był początek. Ale po drodze wiele się, kochani, wydarzyło. Już w trakcie bycia z Panem Jezusem ich serca zaczęły przeżywać trwogę, zwątpienie. Już w tej Galilei, po jakimś czasie, gdy Jezus dokonał cudu rozmnożenia chleba i zapowiedział Eucharystię i powiedział ludziom: ja wam dam prawdziwy chleb z nieba, kto go je, nie umrze. Moje ciało jest pokarmem za życie świata. Jak ludzie usłyszeli, że Chrystus każe im jeść swoje ciało i pić swoją krew, wszyscy się odwrócili. Nazywają to specjaliści kryzysem galilejskim. W Ewangelii Jana to jest na początku, w szóstym rozdziale. Wszyscy poszli i apostołowie byli w szoku i przeżyli wstrząs. Jezus ich zapytał: i wy chcecie odejść? Wtedy Piotr miał odpowiedzieć: Panie, do kogo my pójdziemy? Ty masz słowa życia wiecznego, a myśmy poznali i uwierzyli, że Ty jesteś świętym Bogiem. Jak rozumiem, Piotr i wtedy uczniowie tak zostali przy Jezusie troszeczkę tak chyba jakby wbrew sobie, jakby zaufali takiej gdzieś, tak sądzę, pierwotnej intuicji. Ale tam już wtedy, zobaczcie, zaczęły się pewne jakby tarcia, pęknięcia. Później będą kłótnie między nimi. Jezus będzie zapowiadał swoją mękę, śmierć i zmartwychwstanie. Piotr będzie mówił: co ty gadasz? Nie umrzesz, przecież ty jesteś Mesjaszem. Zbudujemy tu piękne królestwo mesjańskie, odbudujemy królestwo Dawida. Oni szli za Jezusem, ale mieli, przepraszam za to kolokwializm, pokręcone myślenie na temat Boga, Mesjasza, tego, co Bóg robi. To to jest nasze doświadczenie. My idziemy za Jezusem, przychodzimy do Pana Boga, ale często mamy w głowie dziwne rzeczy na temat Boga, tego, co On ma robić w naszym życiu, po co przyszedł na świat. Chcemy sobie z Niego zrobić takiego sługusa, który nam będzie robił to, tamto, siamto i owamto, taki święty Mikołaj, który nam będzie podarunki wrzucał. Później będą poważne doświadczenia, zaparcia się, zdrady. Wreszcie zobaczą tego ukochanego Pana i Mistrza, zobaczą sponiewieranego na krzyżu. To takie jest teraz ich doświadczenie, takie mają, kochani, serca.
Wróćcie, zawróćcie do Galilei. To jest bardzo ciekawe. Jezus mówi, wróćcie do tych takich pierwotnych chwil w waszym życiu, gdzie rodziła się wiara, waszego spotkania z Jezusem. My, my dlatego, kochani, raz po raz przeżywamy w liturgii pewne tajemnice wiary, zwłaszcza zmartwychwstanie. Bo my też mamy taką historię wędrowania za Panem Jezusem. Zostaliśmy ochrzczeni, chrzest to był naszą Galileą. Większość z nas to w ogóle nie pamięta, ale później musiało być, powinno być. Jeżeli nie było, to, kochani, trzeba się modlić o takie doświadczenie, ale później w naszym życiu powinien być taki moment, taka Galilea, gdzie myśmy Chrystusa rozpoznali jako Boga żywego, prawdziwego, jako osobę i świadomie, dojrzale, dobrowolnie, a może nie wiem, czy dojrzale, ale dobrowolnie oddaliśmy Mu swoje życie. To mogły być jakieś rekolekcje w naszym życiu, to mogły być jakieś spotkania, duszpasterstwo, jakaś formacja, jakieś wydarzenie, które sprawiło, że ja osobiście, mając, nie wiem, siedemnaście, osiemnaście, dwadzieścia lat, na przykład w moim wypadku to było lat dwadzieścia sześć. To jest moja Galilea, tak sądzę. Wcześniej też miałem doświadczenie, ale takie silne doświadczenie żywego Boga zmartwychwstałego. I trzeba tam wrócić, chociaż często te nasze doświadczenia były takie, kochani, naiwne, romantyczne. Jeżeli na przykład byliście związani z oazą, to takie młodzieżowe, sporo emocji różnych, tak. I tak było. Ja jak szedłem do zakonu, miałem bardzo żywe doświadczenie Pana Boga, ale też wiele rzeczy takich naiwnych, romantycznych w myśleniu o życiu, o zakonie. Taka jest prawda. Po drodze wydarza się wiele rzeczy. Wiele rzeczy mogło nadwyrężyć naszą wiarę. Także fałszywa nowina. Kochani, jakbyście dzisiaj wzięli tą, tą Ewangelię, ten fragment, na przykład w tym lekcjonarzu, to się dokładnie składa jakby z dwóch części. Jakby są dwie części. Pierwsza to jest głoszenie anioła, głoszenie kobiet i głoszenie Pana Jezusa. Druga część to jest, to jest fałszywa nowina.
podważająca zmartwychwstanie Pana Jezusa. Kochani, my żyjemy w takim świecie, wokół nas jest mnóstwo treści, informacji, które podważają Jezusa Chrystusa, Syna Bożego, Jego Ewangelię. My wprost teraz jesteśmy bombardowani taką fałszywą nowiną. Ja nawet nie chcę mówić, że kłamliwą, ale może zafałszowaną. Jesteśmy tym bombardowani. Też spotkały nas różne doświadczenia. Nasza wiara została może wystawiona, jest wystawiana na próbę z powodu różnych grzechów ludzi Kościoła, naszych bliskich zdrad, a w ogóle może najbardziej przez nasze zdrady. Nasza wiara nie jest idealna. I my potrzebujemy, kochani, w te święta, w liturgii wrócić do Galilei. Tam mnie zobaczycie. Niech bracia zawrócą do Galilei, tam mnie zobaczą. Kochani, potrzebujemy, po to są święta. Tu nie chodzi o zaliczanie, o zaliczanie jakichś tradycyjnych obrządków. Jeżeli ciągle przeżywamy święta, liturgię w tradycji, w kulcie tylko zewnętrznym, no to nic się nie zmieni. Poświęcimy jajka, pisanki, pojemy kiełbaski, zjemy babkę, zajączka i wrócimy i nic się w nas nie zmieni. Chodzi o to, żebyśmy na nowo spotkali zmartwychwstałego. Bo to jest w ogóle nowe życie. To jest nowa jakość. Zawróćcie, nie bójcie się. I to wymaga też odwagi. Zawróćcie się. Zawróćcie do Galilei. Gdzie my, jeśli już tylko fragment zobaczyłem, biskup Ryś podobno miał mówić, co to znaczy uwierzyć w zmartwychwstałego, to jego kazanie zdaje się, że sprowadziło się głównie do tego, uwierzyć to spotkać zmartwychwstałego. Spotkać zmartwychwstałego. Czy mamy spotkanie? Kochani, ja myślę, że z całym szacunkiem, ale wielu jest chrześcijan, tych, którzy się uważają za katolików, którzy, mam wrażenie, nigdy tak naprawdę nie spotkali zmartwychwstałego Pana, nie przyjęli Go osobiście jako swojego przyjaciela Boga. Tylko właśnie mogą żyć w cały czas takim zewnętrznym kulcie. A to spotkanie zmienia wszystko. Ludzie, którzy spotkali naprawdę Jezusa, doświadczyli Jego miłości, miłosierdzia, wszystko to zmienia w ich życiu, bo zmartwychwstanie to jest w ogóle nowe życie, nowa jakość. To jest tętniące życie, to jest nadzieja.
Trzeba nam wracać, żeby spotkać Jezusa. Rzucę tylko, bo nie chcę już tego rozwijać, ale zasadniczo gdzie my spotykamy zmartwychwstałego? Jeżeli będziecie chodzić do kościoła, to zobaczycie, że jest odwołanie do Pism. Spotykamy Chrystusa zmartwychwstałego w Jego Słowie. Rozpoznają Go uczniowie do Emaus, rozpoznają Go przy łamaniu chleba. Szczególnie zmartwychwstałego spotykamy w Eucharystii i w sakramentach i wreszcie we wspólnocie Kościoła. Tomasz miał problem z wiarą, bo jak zmartwychwstały przyszedł do wspólnoty, to jego tam nie było. Jego nie było ze wspólnotą. Włóczył się. I jak później wrócił do wspólnoty, to mu dziesięciu jego kolegów mówi, że widziało zmartwychwstałego, dziesięciu dorosłych facetów, on im nie wierzy. Jak nie włożę palca, to nie uwierzy. Pomimo tego, że ma dziesięciu świadków, swoich najbliższych kolegów, nie wierzy. Pan Jezus przychodzi do niego, ciekawe, Jan to tak formuje. I gdy Tomasz był z nimi, Chrystus wrócił jakby do niego. Chodź, Tomaszu, masz tutaj, dotknij. Miejscem, gdzie spotykamy zmartwychwstałego, jest Kościół. A wspólnota powinna być miejscem, <clears throat> gdzie się nawzajem wspieramy w tym rozpoznawaniu Pana Jezusa żywego i zmartwychwstałego. I to jest drugi wątek, który się dzisiaj, kochani, bardzo przebija, że trzeba, żeby mieć żywą wiarę, to trzeba być świadkiem, trzeba tą wiarę przekazywać. Wiara obumiera w nas, jeżeli ona nie jest przekazywana. Spotkać zmartwychwstałego to po pierwsze mieć jego doświadczenie, żywe, osobiste, moje, moje doświadczenie. Ja, kochani, wam mogę powiedzieć, ja nie będę teraz tego ciągnął, bo bym tu musiał jeszcze z pół godziny. Ja mam swoje doświadczenie Boga. Ja dlatego jestem w zakonie, bo spotkałem żywego Chrystusa. Ja nie poślubiłem trupa. Nie poślubiłem jakiejś idei Boga, tylko śluby złożyłem żywemu Bogu Jezusowi Chrystusowi, którego spotkałem, który mnie ukochał i który mnie do siebie przyciągnął. I teraz nam mówi, idźcie i oznajmijcie. Ktoś, kto spotkał Chrystusa, nie może tej prawdy zachować dla siebie. Nie może. Nie mogą rodzice nie powiedzieć dzieciom o Jezusie, którego spotkali. Jeśli tego nie robią, to w nich umiera wiara i dzieci nie będą miały wiary. Bo spotkać zmartwychwstałego to także być świadkiem.
I to jest też główne zadanie Kościoła i każdego z nas. Przeczytam wam na koniec pewien fragment medytacji o Kościele ojca Henri de Lubaca. Jedyną misją Kościoła jest uobecnianie ludziom Jezusa Chrystusa. Kościół ma go głosić, pokazywać i dawać. Wszystko, co wykracza ponad to, jest nadmiarem. I wszyscy jesteśmy Kościołem. My mamy Jezusa pokazywać, głosić i Go dawać. Musi być przez nas tym, czym jest dla nas. To przez nas Jezus Chrystus ma być dalej głoszony i za naszym pośrednictwem ma się dalej ukazywać. Kochani, obyśmy w te święta ożywili swoją wiarę, czyli obyśmy wszyscy mieli jakieś nowe, piękne, bliskie doświadczenie zmartwychwstałego Jezusa Chrystusa i obyśmy się napełnili odwagą, żeby świadczyć też o Nim innym. Pokazywali Go, głosili i innym Go dawali. Amen.